Dzisiaj Puszek i Okruszek pomogą nam w teście słuchawek Bluedio T6S i przy okazji porównam je ze starszym modelem T4S. Słuchawki przychodzą w solidnym pudełku. Mamy wytłoczkę z folii, same słuchawki oraz pudełko z akcesoriami i instrukcje. Dobra, jako akcesoria to jest kabelek USB typu C do ładowania, woreczek transportowy i wygląda na to, że tym razem nie ma przejściówki na mini jacka 3,5 mm. Pierwsza rzecz w tych słuchawkach właściwie to jest wada niemalże dyskwalifikująca. To jest to, że producent przeoszczędził na przyciskach i mamy jedynie przycisk włącznika oraz suwak ANC. W starszym modelu mieliśmy przełącznik ANC, tutaj tak zwany rocker, czyli przełącznik kołyskowy do zmiany ścieżek, zmiany głośności oraz włącznik i przycisk play pauza. Jeżeli chodzi o ten włącznik, no to LG w swoim telewizorze też pozostawił jeden przycisk, który służy do wszystkiego, no ale tam faktycznie można telewizor włączyć, wyłączyć, zmienić głośność przez odpowiednio klikanie, przytrzymywanie tego przycisku. Natomiast w tych słuchawkach nie ma żadnych szans, żeby zwiększyć głośność, zmniejszyć głośność lub przełączyć piosenki. Co prawda można to ominąć na przykład przy pomocy Mi Banda 4 i z pomocy opaski zmieniać utwory. Podobnie w niektórych telefonach jest funkcja, którą można też dograć przy pomocy aplikacji, żeby zmieniać utwory przez przytrzymywanie przycisku głośności. Tym niemniej ja często miałem telefon w jednym miejscu domu i sobie zmieniałem przyciski z tych słuchawek.
Dlatego jeżeli komuś zależy na tej funkcji, to absolutnie nie powinien kupować tych słuchawek. Tym bardziej, że już jest na rynku model T7, gdzie z zewnątrz wygląda tak samo jak T6, a z powrotem ma wszystkie przyciski. Dobra. Tutaj inne rzeczy. Jeżeli kogoś brak przycisków nie zniechęcił, to muszę powiedzieć, że tutaj bardzo mi się podoba ten wygląd. Chromy w modelu T4S to jakby była w mniejszym stopniu moja bajka, taki barokowy przepych. No to jest dyskrecja, białe napisy Bluedio, tutaj T4, T6S znaczek. Napis Turbine jest tylko wytłoczony, natomiast w tych starszych jest jeszcze pomalowany na srebrno. W tych słuchawkach pasuje mi, że muszle są podłużne, zakrywają prawie całe ucho i przez to dość dobrze izolują od otoczenia. Samo ANC słychać, że działa. Na przykład testowałem na odkurzaczu i dźwięk się zmieniał po włączeniu ANC, natomiast nie jest, no nie wiem, czy faktycznie było coś ciszej. W tych słuchawkach może to kwestia tylko mojego egzemplarza. Po włączeniu ANC rozłączał się Bluetooth z telefonem i nie mógł się połączyć. Tutaj nie ma tego problemu. Tutaj ANC działało jedynie na kablu, no ale w praktyce tego nie używam. I jakby kolejnym pozytywnym zaskoczeniem dla tego modelu nowszego jest to, że właśnie w telewizorze LG po podłączeniu przez Bluetooth faktycznie działa regulacja głośności. Przy modelu T4S głośność telewizora nie zmieniała się ani przy próbie sterowania ze słuchawek, ani przy próbie sterowania z pilota. Dodatkowo słuchawki T6S mają funkcję, że po zdjęciu słuchawek z uszu jest pauzowana muzyka.
Faktycznie ta funkcja zauważyłem, że działa. Nie zanotowałem tego, co niektórzy pisali, że przy ruchach głową muzyka się wyłącza. Starszy model ma jeszcze funkcję DJ-ską, czyli można słuchawki przekręcić na zewnątrz i słuchać jednym uchem. No w tych słuchawkach nie ma takiego zakresu ruchu. Także dziękuję świnkom za pomoc, a Państwu za uwagę. Brak przejściówki z mini jacka na USB typu C mnie zaniepokoił, ponieważ pomyślałem, że być może producent przyoszczędził i funkcja przewodowa nie będzie działać. Jednakże z kabelkiem od starych słuchawek okazało się, że jest dźwięk, także można tych słuchawek używać również przewodowo. Tylko trzeba wydać kasę na kabelek.